Dzień dobry, nazywam się Sylwia Wójtowicz, jestem instruktorem w zespole POWICHER. Jest to zespół góralski, który działa z ramienia Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Kulturalnego Wsi Rdzawka.
Kiedy ja se pójdę od peśtu ku Pradze, ty moja dziewczyno, nie płacę, nie płacę.
W ramach warsztatów dzieci wykonywały również kierpce góralskie, ponieważ w naszej miejscowości jest to tradycyjne rzemiosło. W minionych latach w wielu gospodarstwach trudniono się wykonywaniem właśnie kierpcy. Dzieci miały możliwość wykonać własnoręcznie kierpce, a także ozdobić je i na warsztatach tanecznych mogły już tańczyć w obuwiu, które wykonały samodzielnie.
Kierpca, nie mówi się pewnie buta. Jak się mówi?
Kierpiec, pewnie.
Kierpiec, nie? Mhm. Czyli to jest skóra świńska, tak?
Tak, tak, tak.
Skóra świńska.
No na duże to jest taka, o, niech pan zobaczy, to jest taka masywna skóra, to jest mocno te.
Mhm. Aha.
A na małe no to mamy taką cieńszą.
Mhm. A kiedyś jakie podeszwy się stosowało? Co się robiło na podeszwy?
W ogóle jak my tak dużo masowo ludzie robili, to nawet wołowe skóry są grube i nie były klejone.
Tak.
Ile my szyli takich, co my nie kleili w ogóle spodu. To na tej skórze się chodziło.
Aha.
No.
Czyli była to po prostu w ogóle w całości z jednego kawałka.
W całości. Tak, tylko ona na kopycie się tak ułożyła, że ten spód był i nie kleili.
Mhm. Aha.
Potem dopiero zaczęli kleić, jak ta świnka, no to już potem.
No tak.
No to ona jest cieńsza i ten.
Ale może trochę łatwiej się robi, co? Czy nie? Jak to jest?
Nie wiem, czy tak do roboty może. Zależy jak.
Łatwiej, bo lekcji, bo jest
Chyba tak, nie? Cieńsza jest, nie? Bardziej miękka.
Tak, tak, i wybijanie jest takie, wiesz, nie wiem, to te
Aha.
to trzeba było.
wzory takie, no to jest łatwiej, na takiej grubszej jest łatwiej wybić.
Mhm.
Bo na cienkiej to naprawdę te małe źle się wybijają, bo jest cienka skóra, to tak nie wychodzi wzór.
Mhm. Mhm. Aha.
A ona musi być trochę wilgotna, ani nie mokro za dużo, ani nie sucha za dużo.
Mhm. Mhm.
No.
I to jest tak, że teraz mamy ten proces jakby tutaj w ogóle wiązania całego.
Tak, tak, tak. O, on teraz go przeszyje i od razu potem wszije sprzęczkę I aż do pięty.
I... Mhm. Mhm.
A potem się, jak już jest uszyty rzemykiem dookoła, to potem się nabija na kopyto.
Aha.
No tak jak to.
I kopyto rozciąga, tak? To jest.
Tak, tak kopyto nam wilgotną się nabije, a ono potem jak uschnie, no to już jest forma taka, nie?
Mhm. I ile czasu taki proces w ogóle suszenia trwa?
No to zależy, to jak pogoda.
Zależy, jak pogoda jest.
A, zależy od pogody, no tak.
Jak słonko dobrze piece, to z godzina i uschnie.
<laughs> Aha, aha.
Nie trzeba godziny nieraz. Szybko wyschnie. No jak nie ma pogody, no to wiadomo, to tak musi w środku siedzieć, aż uschnie, no.
Mhm. Mhm.
I potem jak już są takie nie strasznie suche, ale takie w pół
Bo teraz
Mhm.
suche, to wtedy się wybija wzorki najlepiej na nich.
Aha.
No a potem jak już wybijemy wzorki, no to się ich daje tak jak teraz wyniosła na dwór i one wyschną porządnie, no i trzeba ich gumować.
Mhm.
No.
No, czyli tak, kiedyś to w ogóle właściwie nie używało się.
Dawniej, tak, tak.
Wszystko było z jednego kawałka skóry, bez żadnego kleju.
Z jednego kawałka kleju, bez dawno było tak.
Aha. Mhm.
Ale jak już potem już skończyli te swoje wyprawy, bo to przecież były wołowe skóry, to robili po domach prywatnie na niwie, nie, to się kupowały całe połówki takie wołowe i z tego robili.
Mhm. Mhm.
No ale tak te kierpce szły, że ja się dziwię, do dzisiejszego dnia nie wiem, gdzie te kierpce się podziewały, no. Że tak ludzie mieli, tak szyli, masowo szyli.
Mhm. Aha.
Tylko przyjeżdżali handlarze, wszystkie te górolki, to nieraz no ile ich tu tak prosiły, żeby zostawić, żeby jak najwięcej, jak najwięcej. A takie prawdziwe góralskie to mają tu podklejane tym skórą taką, jak to podeszwa taka skórzana.
Mhm.
Już taki gruby i one tak tupią po tym tak fajnie, nie, jak idzie.
Jut. Aha. Aha.
No i one są już inaczej szyte, no to takie prawdziwe, no to też kosztują dużo, ale są takie naprawdę fajne już tak.
Mhm. No tak.
Jak już w bucie takim na obcasie szedł, tak fajnie tupią takie.
Taka. Aha.
No to jest teraz już zeszyty.
Pięknie. Mhm.
Teraz mogę wszyć taką sprzęczkę, bo już mam gotową.
Aha.
A, tu jest duża, bo to do dużych to trzeba dużą sprzęczkę.
Mhm.
A, tu i tym rzemykiem doszyję tu do końca, a z drugiej strony wszyję pasek i piętę, no a potem się nabiją na takie kopyto.
Mhm. Mhm.
No i na kopycie się wybiją.
A jak to ludzie na co dzień chodzą w ogóle w tych kierpcach? Bo tak za bardzo chyba nie widać, co?
No u nas to na pewno nie.
Raczej do ludowego...
<laughs> Jedynie to góralski.
<laughs> No właśnie. A znacie metody w ogóle, jak kiedyś garbowano? Bo dzisiaj to wiadomo, chemicznie się garbuje skóry. Czy wiecie, jak to w ogóle kiedyś było robione tak, żeby no nie było tej chemii, prawda? Nie...
rozmaicie robili. Znaczy ojcowie garbowali to
Tak.
z drzewa korę tego nawet dawali tego zamiast chemikalii.
Tak, w korze dębowy korze trzymali, to kolor bardzo ładny był, taki wiśniowy.
Aha. Czyli moczyli w ogóle, tak?
Tak, tak, tak.
Tą korę i tą skórę.
I tak garbowali, ona tak wyszła tego, że skóra była taka winko jak
Ale najpierw,
Aha.
No i kolor został.
Mhm. I to co?
Ale jeszcze...
To był proces po prostu zbyt długi w ogóle, że...
Pewno.
Aha, ile czasu w ogóle takie garbowanie musiało...
Trzeba było ze 3 tygodnie.
Ale wie pan, nie od razu do tego, bo to najpierw, bo to skóry były z sierścią, no to wkładali do wapna.
Aha. Aha.
Pierwszy był,
Tak, tak, tak. I najpierw w wapnie one musiały tam jakiś, to ja już nie wiem ile, bo to ja jeszcze mało byłam, nie patrzę, ale wiem, że tata też to robił.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i potem jak zeszła ta sierść dopiero, to potem
żeby się zeszła, no bo.
Mhm.
płukali, w czymś tam jeszcze siedziało na chwilę, a potem to już wkładali do tej kory.
Aha.
No i w tej korze, w tych beczkach tak siedziały te
Żeby... Mhm.
A teraz chemikalami to 3-4 dni i gotowo.
skóry i miały kolor taki. A różnie było. A teraz mają pewnie.
Mhm. No właśnie, no właśnie. I tak.
No, dawniej się, a co?
A jaki to kolor w ogóle był z tej dębowej kory?
Tak.
Taki podobny, tak się.
Nie, ale więcej wiśniowy taki. Ja bym powiedziała, że do bordo taki.
Aha. Aha, że ciemniejszy trochę niż tu.
Ciemniejszy, ciemniejszy.
Mhm.
Na pewno.
No ładny kolor był już.
Taki ciemniejszy kolor był nieraz ładny, rzeczywiście, ale
Mhm. A to jest skóra lakierowana, czy nie? Czy...
ta jest lakier, bo ja muszę ich polakierować potem.
Aha, aha.
Ja ich jeszcze lakieruję, dość, że wybiję, to potem polakierować muszę.
Mhm. Mhm. I a dawniej kiedyś po prostu to się tłuściło tym czymś, czy pastą, aha.
Pastą. Pastą. Panie,
A zanim pasty były, no to jakiś łój albo coś, to musiało być...
ja już tego nie pamiętam, ale jak tak masowo szyli, to taką pastę specjalną, to była ta kiwi, czy jakoś tako z Krakowa, to też panie jeździły z Krakowa tu po wsi i nosiły tą pastę.
Aha.
To już my wiedzieli, to każdy sobie wziął więcej pudełek od razu, one przyjadą wtedy, a wtedy przywiezą na miejsce.
Mhm. Mhm.
Oj, jaka była frajda. No bo to wypastowali my tej pasty trochę na te kierpce.
No tak.
No a teraz jest lakier taki, taki biały tu.
Mhm. Mhm.
Ja tym lakierem.
Bezbarwny taki?
Tak, niby bezbarwny, tak, ja tu w tym pudełku jest i ja tym posmaruję takim, bo takie są trochę takie.
Aha. Akrylowy. Mhm. Mhm. No tak. No i co? Wtedy one bardziej błyszczą, ale czy są dzięki temu bardziej, nie wiem, trwałe, czy nie?
No trochę tak błyszczą lepiej. Może nie piją wodę, no i tyle, tylko że tak schodzi woda z nich, nie?
Aha. Mhm. No i pewnie jakby tłuszczem w ogóle to posmarować, to tak samo by też nie piło, nie?
Tak, tak. No tak samo by było, tylko że kto by się tym paprał.
To zmieni kolor.
<laughs>
Zmieni kolor, tak? Jakby tłuszczem to
Jak tu się posmaruję, to zmieni kolor.
Tak, tak, bo
Będzie taki nie.
Aha.
robi się, ale plamy się robią.
Aha.
Nie trudno, zaraz jeszcze Żemek wezmę.
A. Mhm.
Pokażę wam, jak jest zeszyty i on nabije to na kopyto, żebyście widzieli.
Dobrze. Mhm.
Czy internety?
Tak, nasze dzieci były małe, to przecież, znaczy młodsze.
Oglądacie internety, nie?
To do szkoły chodził i do liceum chodził syn, to przyszedł, no to wybijał jak nie wiem, no bo to dla dzieci, no jest taka robota trochę, nie?
Aha. Żmudna, no wiadomo, nie?
No, już nie było tak czasu, to powybijał i tam, no to szybciutko się chycił, powybijał, taki młody.
Mhm.
To przecież...
Cała rodzina przy tym robiła, nie?
Tak, tak. No, że gospodarka była, no to też się tak nie...
No tak, bo jeszcze trzeba było całą chałupę.
No wiadomo, to się no tak robiło wieczorami i
Mhm.
A przy gospodarce nie było maszyn, tak jak dzisiaj.
ten, jak było lało na polu albo
No.
Wyjedzie maszyna.
No tak.
nie z emerytura, bo już mamy po 80 lat obydwa.
Mhm. Mhm.
No to no też nie jest potrzebne przecież takie życie.
No tak, no tak.
Tylko że po prostu no nie ma co robić, to przecież on nie wysiedzi, no. Nieraz mówię już dość tego, unarzeko, unarzeko, idzie z powrotem, no i tak jest, no.
No nie. Mhm. I to od 70 roku robicie, tak? Te kierpce.
Tak, tak, od 70. lat.
Mhm.
I potem jak mu...
No, spróbuj to teraz nabić. No i teraz właśnie nakładam na to kopyto.
Dokładnie. Mhm.
Teraz pani se musi to wyklepać, żeby tam nie było tych.
Aha.
O. O.
Bo zakładać, tak? Żeby ona formę jakby dopasować do tej formy.
Tak, tak. No, to trzeba, żeby te fałdy nie ugniatały, żeby...
No, te rzemiki, żeby się troszkę schowały.
Mhm. Mhm.
Czekaj, to już nie będę z tym. A podaj mi tam te wzory teraz. Wybiorę tu jaki. Pokażę wam, jak się to klepie.
Mhm.
<laughs> Muszę wybrać, bo to jest ich dużo.
Aha, bo to są... Mhm.
Ja sobie mam taki swój, że zawsze wybijam sobie tę górą i jakoś nie widzę go tu.
Aha. I to jest taki znak rozpoznawczy też trochę, tak? Wasz.
No jakby, zaraz na pewno bym poznała.
No, to jest taki jakby wasz podpis w ogóle pod tym, prawda?
Mówię, logo.
Logo takie, prawda? Mhm.
<laughs>
No to ciekaw jestem w ogóle, jaki to...
No.
Teraz panie tu trzeba młotem walić, żeby
No i teraz górą idę.
Wbić, aha.
bić.
Aha.
No najgorsze. O.
Tak się nie było roku.
A, no tak. Skóra musi się naciągnąć. Mhm.
No. I to, ale ta skóra akurat jest taka dość fajna, że się tak wybija, bo niekiedy nie jest taka łatwo do wybijania.
Aha.
Trzeba tak mocno bić, a to fajnie się wybija.
Mhm. Mhm. Czy to ma charakter tylko takiego zdobienia, czy ma też jeszcze jakieś...
Nie, nie, to raczej tylko zdobienie.
Tylko zdobienie jest.
Tak, tak, że to na tym polega.
Mhm.
Tam.
Mhm.
I to się układa te wzorki w różny sposób, nie? Czy tak?
To są rogaliki takie, tak?
Tak, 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 no są, ale to wszystkimi można po trochę, tylko że ja <laughs> lubię tym.
Mhm.
No.
Aha.
No i potem jeszcze on wybije gwiazdkę, ja ten.
Mhm.
No.
Tylko tu jest Jasiek, on jest niefugowany. Musisz troszkę przelecieć tym.
Czyli nie jest...
Bo tu jeszcze na dole tak objedzie tym, tak równo i tu te kanty, to potem wiem.
Aha. Mhm.
No.
I tam może być, nie musi być.
Punkt, że jest...
No.
<laughs>
Tak czy może być, czy nie, ale...
A to ma...
No tu macie kierpce takiego i na kopycie i ściągnięte no i jak się zeszywo widzieliście wszystko.
Mhm. Tak, tak.
No.
Nie powiemy nikomu, sami w ogóle.
Tak, nic nie mówcie, bo to nie ma co, żeby potem jakby zaczęli wszyscy szyć, to... A się nie pytacie, jaki zysk mamy, ile kosztują, ile na tym mamy, to dobrze, że to nie skarbówka.
A co to jest za narzędzie tutaj?
Patyka.
O! <laughs> Świetne.
Takie, no takie metalowe, ale tamten metalowy
Aha.
Metalowy się nie nadaje.
Nie nadaje się, no bo co, przecina, za ostry jest, czy co?
Nie, ale jak mokro skóra, to by czerniała.
czernieje.
A, no.